Attends, ça marche ça? Ouais.
Cześć, bo tu cię dziwnie mi ucięło. O! O! Odpalamy fifę. Coś się zjebało. Działa live? Coś się zepsuło chyba.
And we made a way. Yeah, we made.
Wypuszcza środkiem minę. Mina. Tak! Strzał z głowy! Sergio Ramos! Wychodzimy dwa zero! F C Ulani! Niedokładnie Włoch, nie poradził sobie z tym. Chyba jest Włochem, kurwa, nie wiem do końca. Asensio. Ajajaj! Strzał! Słupek! Ależ dużo szczęścia i jednak pecha. Tak, kochanie? Buziaczki. Pa. U! Wow! Masz mi za, zabrakło komentarza do tego. Kurwo! Dlaczego tak się dzieje? dwa dwa, kurwa mać! Raul Garcia, ja pierdolę, mam już dość tej jebanej gry! Myślałem, że będzie łatwa przeprawa. Mina Garcia. La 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 la! Garcia! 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 Gol! To jest to! Podał piłkę do bramki! Coś niesamowitego! Raul Garcia! Raul Garcia! Raul Garcia! Mina, mina, mina! Kur...
Taką kobi- na taką, do takiej pani?
Prawiasz! Ależ kąsie F C Ulani! To już nie jest zwykły zaskroniec! To jest pierdolona kobra! To jest kobra, która kąsa! Rozgryza swoje ofiary! Elo, wyszedł z gry, kurwa. Możesz mi tu robić, człowieku. Joysticka możesz mi robić, śmieciu. Gramy dalej. Jak się sprawdza ten? To jest to dziesięć, to jest to ich moc na dole? To jest, na, na, na dole ten pasek to jest ich jakby forma. W sensie siły ile mają, tak? A zgranie, a jak się sprawdza siłę? Aha. Główka! Georgi, Iwo, Wesley, Cabral, Cabral. Rzutka w pole karne, tam jest mina, strzał, ale niestety beznadziejny.
Proszę puścić ten moment.
Dostawił tą nogę niczym jakby buty przymierzał, kurwa, w C C C, ale niestety nie udało się. A mina wybuchowa, można powiedzieć. <laughs> Mina, bo wybuchowa, no dobra. Piłki. Ło, ależ błąd obrońcy. Łap go, kurwa. Ależ Ramos to zrobił. Asensio, rzutka w pole karne, ależ wypustka, bramkarz wychodzi. Kurwa. Merci, merci, kurwa. O kurwa, wchodzi w pole karne? Zablokuj, zablokuj, kurwo! Mina, paliłeś to kurwa jak jointa przed, przed meczem. Niedobrze to wygląda. Wrzutka w pole karne, ale o, Jan, lecimy. Asensio, Garcia. Wrzutka w pole karne, wrzutka w pole karne, wrzutka w pole karne, wrzutka w pole karne.
Coś się zepsuło chyba.
Halo, widzowie, halo. Wulej wchodzi na boisko. Podbiegnij, podbiegnij do niego. Koś, świetnie. Wulej! Kurwa! Chciałem, nie wiedziałem, czy podawać, czy nie podawać. Wrzutka w pole karne. Chciałem strzelać. Nic się nie dzieje, chiński przyjacielu. Siadamy na nich. Gruz Brothers. Wrzutka w pole karne ubite, tam już Wulej czekał. Już czekał nasz chiński tygrys. Garcia! O kurwa! Ja cię dupia, fes! Jesteśmy lepsi. Kurwa, panowie, gramy.
Dobra, mamy cztery jeden, mamy, no, za lekko trzymamy strzał. cztery jeden, ośmieszenie na własnym stadionie. Wyjdźmy z tym, może jakiś, jakiś honorówka, co? Honorówka wuleja, co? O ja jebia. Dobra, schodźmy z tego boiska, schodźcie panowie już, schodźcie, bo to jest kurwa żenada zajebana.